Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj zodiakalne bliźnięta i oczywiście wszystkich z Państwa na czytanie na miesiąc czerwiec tego roku, na czytanie ogólne. I moi drodzy, to czytanie będzie, jest robione pod ym, kątem retrogradacji Plutona w Wodniku. Jaki to ma wpływ na każdy ze znaków. I przy każdym znaku mówię tutaj króciutko na początku, bo nie każdy z nas wie, co to może znaczyć, prawda? Jeżeli w ogóle jeszcze chciałabym powiedzieć, że czytania są robione według ilości lajków pod filmem, żeby było sprawiedliwie, że tak powiem, bo na przykład ryby zawsze czekają, a okazuje się, że już drugi miesiąc z rzędu jest to najbardziej aktywny znak na moim kanale, czyli najbardziej ryby odwdzięczają się za czytanie, chociażby lajkiem czy komentarzem, prawda? Moi drodzy, co retrogradacja Plutona w Wodniku, jak może wpływać na Was, bliźnięta? No, to jest czas głębokiej transformacji, szczególnie wewnętrznej, moi drodzy. Kiedy Pluton się cofa w znaku Wodnika, a znak powietrza to, to również Wy, prawda? Wodnik to jest znak powietrza, a bliźnięta i waga, tak? To dotyka przekonań, relacji społecznych, wolności myślenia również, no i takiej tożsamości w grupie. Co to może oznaczać dla bliźniąt? Moi drodzy, jeśli chodzi o transformację przekonań i intelektualnej tożsamości, Pluton może bardzo mocno poruszyć Twoje przekonania o tym, kim jesteś, Twoje przekonania o tym, co wiesz i czego chcesz się nauczyć. To jest też taki czas kwestionowania autorytetów, duchowych przebudzeń, zmian w światopoglądzie również, a czasami nawet kryzysu tożsamości intelektualnej. Ok? To też zerwanie ze starymi schematami myślenia. O co chodzi? Bliźnięta będą musiały odpuścić taką powierzchowność i zmierzyć się ze swoimi głębszymi emocjami. Bo Pluton, on nie lubi takiego gadania dla gadania. Pluton chce autentyczności. I to, ten czas, który już jest od drugiego maja i będzie trwał do października, to będzie dla Was bardzo dobry czas na wewnętrzne porządki. To będzie czas, żeby się zastanowić, kto mówi Twoim głosem. Czy to Ty, czy to Twój lęk. Również jeśli chodzi o relacje w grupach, czy kręgach jakichś społecznych, czy, czy przyjaźniach, tak? Możecie odkryć, że <clears throat> niektóre znajomości nie służą już Waszej ewolucji.
Bo Pluton testuje autentyczność. Przy nim maski opadają. I całkiem możliwe jakieś zakończenia albo transformacje waszych relacji. Również y, taki nacisk na prawdę i na komunikację. Pamiętaj, bliźniaku, twoje słowa mają teraz moc i one mogą albo leczyć, albo ranić. Uważajcie, co mówicie i, co, i, i komu mówicie, bo to będzie też czas, kiedy prawda jakaś wychodzi na jaw, nawet jeżeli będzie ona niewygodna. Jeśli chodzi o cienie tego czasu, no może być przeciążenie informacjami, jakiś mentalny chaos, yy, może wystąpić jakaś manipulacja przez słowa albo przez umysł, albo twoja manipulacja, albo czyjaś. Yy, też możecie poczuć takie wyobcowanie w grupie, jakieś, być może poczujecie się niezrozumiani. Jeśli chodzi o wyzwania duchowe, moi drodzy, no dla Was to będzie nauka milczenia, yy, nauka słuchania. To też transformacja Waszego wewnętrznego dialogu. Dla niektórych z Was, być może dla większości, zakończenie fałszywych relacji i powrót do prawdy. Jak ten czas najlepiej wykorzystać, moi drodzy? Odetnijcie się od takich pustych rozmów. Szukajcie głębi, szukajcie osób, z którymi można naprawdę porozmawiać na głębokie tematy. Medytujcie o tym, co w waszych przekonaniach już nie działa. Wybaczcie sobie ci, którzy powinni, tak? Wybaczcie sobie przeszłość i pozwólcie sobie urosnąć ponad tą przeszłość. Również y, Pluton w retrogradacji może przynieść Wam silne takie obrazy, znaki z podświadomości. Zapisujcie sny. Ok? Y, to tyle, moi drodzy. Ja nie ukrywam, że się tutaj przygotowałam, żeby tak na, na, po prostu wyjaśnić króciutko, o co Wam chodzi. Przechodzę do czytania, ale kochani, jeżeli coś Was w moich czytaniach porusza, coś Was inspiruje, albo po prostu lubicie być na moim kanale, po prostu zróbcie coś dla mnie. Kliknijcie łapkę w górę, zostawcie jakiś miły komentarz, nawet taki miłego dnia, albo dziękuję za czytanie.
Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Po pierwsze, jest to dla mnie bardzo ważne, za moją pracę, taka nagroda, że tak powiem, a po drugie, bardzo ważne dla Was, żeby nie przegapić po prostu kolejnych czytań i tych duchowych przesłań. Ja z całego serca dziękuję Wam wszystkim, którzy już są aktywni, tym, którzy lajkujecie, komentujecie i wspieracie mój kanał w ten sposób, bo to właśnie dzięki Wam ten kanał żyje i się rozwija. A teraz niespodzianka, moi drodzy. Najlepszy, czy to intuicyjny, czy dowcipny, czy mądry, czy po prostu miły komentarz yy, zostanie przeze mnie nagrodzony darmowym czytaniem. Piszcie szczerze od serca. Wasz głos ma dać znać innym też, że coś się da zrobić, że coś się da przerobić. Ja czekam na Was w komentarzach zawsze z, tak, z taką ekscytacją i dlatego już od kwietnia, już w kwietniu takie czytanie zrobiłam za darmo panu, który bardzo, bardzo pisze przeróżne komentarze, ale po prostu już tak, tak, no musiałam coś z tym zrobić i po prostu nagrodziłam. Także kochani, to tyle. Ja teraz zapraszam do czytania ogólnego na miesiąc czerwiec dla bliźniąt. Energia ogólna miesiąca czerwca. Król denarów. Praca, finanse. Miłość w związkach. Miłość dla singli. Napiszcie, jeżeli wolicie, żebym używała na przykład innego słowa niż single. Odwrócone trzy puchary. I karta rada. Rycerz buław. I tu, moi drodzy, karty, trzy karty z przełożenia. Bo tak robimy w tym miesiącu. Okej. Kochani, bo ja muszę sobie podłączyć telefon. Momencik. Dobrze. Przypominam, że <clears throat> na koniec czytania trzy odpowiedzi od aniołów na jedno wasze zadane pytanie. Dobrze, moi drodzy.
No, jest to <clears throat> czas głębokich y, takich wewnętrznych zmian dla Was tutaj pokaza- pokazany. Konfrontacji, czas y, z takimi własnymi ambicjami, schematami myślenia i łączenia tych myśli. No i mm, po pierwsze, ten król denarów, jeśli chodzi o energię ogólną, mówi o takim czasie stabilizacji, o czasie skupienia się na wartościach materialnych, ale też mm, skupienia się na emocjonalnym poczuciu bezpieczeństwa. Niektórzy z Was mogą w czerwcu poczuć taką większą kontrolę nad swoim życiem. Mogą poczuć dojrzalsze podejście do spraw takich, które wcześniej Was stresowały. Całkiem możliwa dla niektórych z Was jest jakaś ważna rozmowa z kimś, kto jest wpływowy, albo z jakimś zaufanym mężczyzną. To może być mentor, to może być ojciec, partner, szef, tak? Jeżeli chodzi o mm, tutaj finanse, o sprawy zawodowe, znowu jest dojrzałość, jest odpowiedzialność w tych Waszych działaniach, jeśli chodzi o działania zawodowe i to Wam przyniesie owoce, ale musicie się otworzyć na zmianę, bo ta odwrócona czwórka denarów, ona sugeruje, że, mm, że możecie, coś może blokować Wasz rozwój. Zaufajcie sobie. Wasza wartość po prostu nie zależy od kontroli, ale zależy od odwagi, moi drodzy, od mądrych decyzji. Jeżeli chodzi o miłość yy, dla osób, które są w związkach, jest potencjał do stabilizacji, jest potencjał do budowania takiego trwałego gruntu w relacji, ale yy, ktoś może mówić za szybko, ktoś może nie pomyśleć, co mówi, ktoś może unikać rozmowy, tak? A ta rozmowa w waszym związku czy w tej jakiejś relacji, o którą pytacie, jest bardzo potrzebna. Postawcie na taki spokój, postawcie na zaufanie, a przede wszystkim na konkrety. I nie dawajcie się, bliźnięta, na miłość boską, <laughs> bo bliźnięta mają taki, takie ciągoty. Nie dawajcie się wciągać w niepotrzebne konflikty, kochani. Po prostu bardzo ważne jest unikanie takich impulsywnych słów, takich impulsywnych zrywów, zachowań, tak? Spokojnie. Jeśli chodzi o... Tutaj jeszcze mamy kartę rada, rady, zaraz do niej ym, przejdziemy. Moi drodzy, miłość dla singli, tak? <clears throat> Jest osoba, która może się pojawić w waszym życiu, ale to nie będzie taki typowy flirt. To nie będzie taka y, lekka znajomość, nie. Y, to jest ktoś bardziej poważny, stateczny, być może starszy od was będzie ten człowiek, albo będzie życiowo ustabilizowany, ok? Ta trójka pucharów, ona nam się odwróciła, a to jest ostrzeżenie przed balowaniem, imprezowaniem, przed taką ucieczką w rozrywki, przed taką ucieczką w romanse bez wartości. Jest powiedziane, żeby szukać jakości w człowieku. Jest pokazane, żeby nie szukać ilości, ok? Ym, Tutaj te, te trzy karty w tle, one nam mówią, moi drodzy, <clears throat> że, że to jest czas transformacji waszego sposobu myślenia o władzy, o bezpieczeństwie, o kontroli. I bliźnięta mogą konfrontować się z takimi pytaniami, czy na przykład, czy potrafię zaufać, czy oddaję odpowiedzialność za siebie innym, czy czasem nie mówię zbyt dużo, żeby ukryć na przykład swoje prawdziwe emocje. Ten Pluton, który retrograduje, który się cofa, tak, on zachęca Was do pogłębiania relacji, do pracy nad zaufaniem i do wyjścia z tej takiej powierzchowności. Bliźnięta, to będzie miesiąc budowania na nowo, zaufania, dojrzałości i stabilności, szczególnie w relacjach i finansach. I zamiast teraz tak się rozpraszać, postawcie na głębie. Odrzućcie iluzje, wyciągnijcie wnioski i działajcie z taką, z takim powerem, z taką mocą. Wasza transformacja może być takim milowym krokiem w kierunku życia, którego naprawdę pragniesz. Warto to zrobić. Rada na ten miesiąc. Mamy ryca-, rycerza buław. Kochani, działajcie z pasją, ale nie działajcie lekkomyślnie. Ten czas to będzie dobry czas na podjęcie inicjatywy, na podjęcie, na realizację planów i na takie odważne kroki. Tylko nie pozwólcie, żeby ten ogień emocji spalił się, wypalił cię w połowie drogi. Po prostu mierzcie siły na zamiary, ok? W relacjach okażcie entuzjazm, ale też szacunek do tego, że druga osoba postawi granice być może. Szacunek do granic drugiej osoby, ok?
I teraz powiecie, dobrze, no jak wyjść z powierzchowności i co to w ogóle jest? No, kochani, wyjście z powierzchowności to jest taki mm, proces, ale głęboki proces. Ten proces prowadzi nas do większej autentyczności, do takiej większej świadomości siebie, a co za tym idzie, do prawdziwszych relacji z innymi, ok? To jest jakby zejście z poziomu tego, co widać, do poziomu, co naprawdę czuję, czyli co pokazuję, a co naprawdę czuję, myślę i kim jestem. I co, jak, jakie kroki mogą Wam w tym pomóc? Co można zrobić? No przede wszystkim trzeba się zatrzymać i poczuć. Yy, zamiast ciągle mówić, działać, krzyczeć, analizować, dajcie sobie czas na odczucie. Możecie sami siebie zapytać, co naprawdę teraz czuję? Na, na przykład jeżeli ktoś Wam stawia granice, jeżeli coś się dzieje. Dlaczego tak reaguję? Czy to jest moja prawda, czy to są cudze oczekiwania, tak? Uważajcie, bo powierzchowność to jest bardzo często taki mechanizm obronny przed emocjami, które kiedyś bolały, dawno temu. A ta głębia to jest kontakt z tym, co jest niewygodne, ale prawdziwe. Mówcie o sobie mm, prawdziwie. Nie tylko to, co dobrze brzmi, ale to, co jest wasze. Praktykujcie tą autentyczność. I zamiast na przykład udawać, u mnie wszystko jest ok, prawda? Powiedz, jest mi trudno, ale pracuję nad tym. Nawet sobie to powiedz. Nie udawajcie, że na przykład nie zależy ci, kiedy ci zależy. Tego się nie robi. A zwłaszcza w związkach. Miejcie też odwagę pokazać siebie takimi, jakimi jesteście. Nie takiego idealnego bliźniaka pokazywać. Pokazujcie tego prawdziwego. Wejdźcie głębiej w swoje relacje. I tu nie chodzi tylko o to, żeby porozmawiać o dupie Marynie, prawda, za przeproszeniem, o pogodzie, czy, czy planach, czy pracy. Zapytajcie na przykład, czego się teraz boisz? Albo zapytajcie się tego kogoś, o czym marzysz, ale nikomu o tym nie mówisz. Albo co daje ci poczucie bezpieczeństwa? Bo otwierając się na te właśnie, na drugą osobę, tworzycie przestrzeń, w której partner, inni, obojętnie o jaką relację pytacie, w której ten ktoś może być też sobą. A to naprawdę uzdrawia i to naprawdę zbliża ludzi do siebie. Zacznijcie też praktykować tą uważność, bo taka codzienna praktyka bycia tu i teraz to bardzo pomaga zauważyć, kiedy wchodzimy w ten tryb powierzchowny.
Na przykład, kiedy scrollujemy telefon bezmyślnie, prawda? Zatrzymaj się. Gdy mówicie coś automatycznie, zatrzymaj się. Kiedy na przykład uciekacie w takie robienie czegoś, yy, w działanie, żeby nie czuć, zatrzymajcie się. Oddychać, bądźcie obecni, bo to są te momenty, o których mówię, kiedy robimy coś bezmyślnie albo automatycznie. To są takie momenty, w których możemy wybrać właśnie głębię przez oddech, przez obecność, no i refleksję, prawda? Przestańcie się też bać ciszy, przestańcie bać się samotności, bo w tej powierzchowności bardzo często chodzi o to, żeby nie poczuć. A cisza i samotność, moi drodzy, pozwalają usłyszeć samego siebie. W ciszy taki prawdziwy właśnie, prawdziwy kontakt rodzi się w ciszy, kontakt z własną duszą. A powolutku z czasem budzi się siła. Zajmijcie się tym, co was naprawdę porusza. To może być jakaś twórczość jakakolwiek, rozwój, pomaganie komuś, czy taniec, czy modlitwa, czy nawet tarot, moi drodzy, czy psychoterapia, tak? Czy rozmowa z jakąś bliską, bliską wam osobą. To wszystko są drogi do głębi. I nie wybierajcie ich tylko wtedy, kiedy macie czas. Zróbcie z tego nawyk, ok? Zdejmijcie maski. Ludzie naprawdę wolą ciebie, bliźniaku, autentycznego, nie tego idealnego na pokaz. Nie musicie nikogo zadowalać. Nie musicie się też bać, że, że inni was ocenią. Głębia to jest wolność bycia sobą. Jeżeli czujecie, że jesteście na tej drodze, to już jest ogromny krok. Potrzeba odwagi, żeby zejść w głąb. Tylko tam właśnie w głębi zaczyna się prawdziwe życie i prawdziwe relacje, moi drodzy. A głębia, wejście w, głęboko w siebie boli tylko na początku. Potem zaczyna się uzdrawianie. Wyciągnę Wam jeszcze kartę ze Świetlistej Drogi Aniołów. Elohimy, Arcturus i Diana. Przeczytam przesłanie z książki. Moje kochane bliźnięta.
Moi drodzy, kiedy skoncentrujesz się na sile, która przemawia do Ciebie przez Arkturusa i Dianę, będziesz stopniowo powracać do stanu swojej pierwotnej doskonałości. Twoja dusza jest doskonała. Nie można jej zranić, chyba że sam na to pozwolisz. Przebaczenie jest najskuteczniejszym sposobem zrywania karmicznych więzów. Karma jest ponadczasowym prawem przyczyny i skutku. To prawo działa w odniesieniu do jednostek, grup, narodów, krajów, całej ludzkości. Nie przez przypadek urodziliśmy się w takim, a nie innym kraju i w takich, a nie innych warunkach. Najczęściej mamy tutaj jakąś, jakąś misję do wypełnienia lub też postanowimy, postanowiliśmy tutaj służyć. Wskutek tego możemy mieć swój udział w rozgrywających się wydarzeniach, łagodzić lub zrywać karmiczne więzy rodziny, grupy, ludzi, kraju czy określonego narodu. Rodzina jest najmniejszą komórką społeczeństwa lub zbiorowości ludzkiej. Zazwyczaj to w niej uwidaczniają się najwyraźniej wszystkie problemy, które otrzymaliśmy w spadku po wcześniejszych żywotach, aby teraz całkowicie się od nich uwolnić. Może to odbywać się mocą fioletowego płomienia i doskonałej geometrii. Pytania, które prowadzą Cię do rozpoznania tych karmicznych problemów, są następujące. Jakie sprawy domagają się do załatwienia w mojej rodzinie? Jakie jest przeznaczenie, misja mojego ludu lub kraju? Bliźnięta, wy to macie często o polityce, prawda? Jaka jest jego historia i jak mogę przyczynić się do zmian w jej biegu? Pomimo rozgrywającej się na Twoich oczach niesprawiedliwości i krzywdy, możesz rozwinąć swoją doskonałą siłę. Przesłanie tych Elohimów brzmi: przebacz, a będziesz wolny, aby zrobić kolejny krok. Karty są niesamowite. Bliźnięta, dziękuję bardzo. Życzę dobrego miesiąca. Ja teraz wyciągnę trzy odpowiedzi od aniołów. To, bar- to było bardzo, bardzo, bardzo um, głębokie czytanie. Piszcie w komentarzach, czy Was to poruszyło. Pamiętajcie, że najlepszy komentarz nagrodzę czytaniem prywatnym. Odpowiedź numer jeden, dwa i trzy.
Ok. Odkrywamy karty. Odpowiedź numer jeden. Słuchaj swojej intuicji. Odpowiedź numer dwa. Bądź asertywna, bądź asertywny. Odpowiedź numer trzy. W najbliższej przyszłości. Ja dziękuję bardzo. Zostały jeszcze dwa znaki, lew i skorpion. Życzę Wam cudownego miesiąca czerwca. To zresztą to jest czas Waszych urodzin. I przy okazji wszystkiego, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, kochani. Zdrowia, uzdrowienia i wszystkiego, co dla Was najlepsze. Dziękuję. Trzymajcie się.